Wiersz na dzień dobry.
Piękne, okrągłe urodziny, siedemdziesiąte obchodzi dziś aktor Mariusz Benoit, któremu nisko się kłaniamy. Państw, jego mistrzostwo Państwo świetnie znają. Wiele razy podziwialiśmy jego rolę w słuchowiskach, a także znakomite interpretacje prozy, między innymi Nędzników Wiktora Hugo czy Dziennika pisanego nocą Gustawa Herlinga-Grudzińskiego. Często w poranku słuchamy, jak znakomicie czyta poezję. W tym tygodniu w cyklu Wiersz na dzień dobry Mariusz Benoit będzie czytać utwory polskich poetów. Dziś autor, który został jednym z literackich patronów przyszłego roku, czyli Cyprian Kamil, no, Kamil Norwid, którego dwusetna rocznica urodzin przypada we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jednym z najbardziej znanych wierszy Norwida, a zarazem arcydziełem polskiej poezji jest fortepian Chopina. Poetę fascynowała postać kompozytora. Już po śmierci napisał nekrolog opublikowany w Dzienniku e, Polskim, a w tym tekście tuż po śmierci Chopina bardzo wnikliwie ocenił prawdziwą wielkość kompozytora, jego znaczenie dla sztuki zarówno polskiej, jak i europejskiej. To z tego nekrologu pochodzą tak często cytowane słowa: rodem warszawianin, sercem Polak, a talentem świata obywatel. Rozważania dotyczące artyzmu Chopina pojawiają się też w innym znanym utworze Cypriana Kamila Norwida, w Prometidionie. Fragment poematu czyta Mariusz Benoit.
Taka rozmowa była o Chopinie, który naczelnym u nas jest artystą. Co do mnie polski, ja w nim zamach cenię, nie melancholię romantyczną mglistą i chociaż małe mam wyobrażenie o sztuce, przecież wiem, co jest muzyka. I może lepiej wiem od grającego, jeśli mi serce bierze i odmyka, jak ktoś do domu wchodzący własnego. Jest to zapewne wiele, rzekł Bogumił, lecz ja bym główniej myśl artysty badał i czy dosłownie naród on spowiadał, czy się nie wstydził prawdy i nie stłumił, mogąc łatwiejszy oklask zyskać sobie, mogąc być prędzej i szerzej uznanym, czy, mówię prawdę, na swym stawiał grobie, czy się jej grobem podpierał ciosanym. Cóż te morały do rzeczy należą? Konstanty na to ozwał się z młodzieżą. Albo cóż prawda tam, gdzie jest udanie, tam, gdzie jest wszystko przez naśladowanie. Albo muzyka, co by mi znaczyła, żebym już musiał jak hieroglif badać, lub wedle onych pojęć Bogumiła, żebym się musiał w mazurku spowiadać. Co pięknem, to się każdemu podoba i konfesjonał na to niepotrzebny. Hop, hop, koniku mój, rwij się od żłoba, hop, hop. Cóż na to Bogumił wielebny?
Tu się rozśmiało wielu, co już znaczy, że najzupełniej prawda okazaną i że mówiący pięknie się tłumaczy. I już o sztuce tu nie rozmawiano.
Jutro usłyszymy wiersz poety, który podziwiał wielkość Norwida i uznawał go za jednego ze swoich mistrzów. Wiersz Zbigniewa Herberta przeczyta Mariusz.